GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
You and I, you and I.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Hanna Zbieranek, T V Reklama, znajdujemy się na Prime jedenaście. E, powiedz mi, o Boże, najpierw może cię przedstawię. Hellboy ze mną. Cześć, bardzo mi miło.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wybacz. E, powiedz mi, jak emocje w ogóle, bo tam się dużo działo.
Witam całą armię diabełków, diabełki, dziękuję, że jesteście ze mną.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. E, wiesz co, co do, co do samej sytuacji na konferencji, e, no co mogę powiedzieć? No słuchaj, no generalnie nie, nie, nie toleruję chamstwa, to jest pierwsza, najważniejsza sprawa. Druga jest taka, że nie pozwolę, żeby ktoś mi wjeżdżał albo na rodzinę, albo na dziewczynę. Uważam, że to są rzeczy święte. Rozumiem, że to są freak fighty, ale jest pewna bariera między zachowaniem tego dobrego smaku a przegięciem. Ten koleś człowiek po prostu przegiął. Ja rozumiem, chciał zadymić, okej. Ja też lubię, ale, ale są pewne momenty, w których, w których są pewne rzeczy, w których się po prostu nie drąży, nie? I pół!
Bo z tego, co ja zrozumiałam, on obraził przede wszystkim twoją dziewczynę.
Tak, nie wiem, czy widziałaś na TikToku całą aferę z Karoliną Porzucek, czy nie?
E, kojarzę, kojarzę.
Tak, no generalnie jest mi też bardzo smutno, że wiele osób myśli, że po prostu spotykamy się gdzieś z Karoliną dla zasięgów, chociaż uważam, że w oczywiście nikomu nie ujmując, ale no w świecie show biznesu to akurat ja mam czym bardziej czym się pochwalić, nieważne, nie będziemy się licytować. Eee, I wiecie co, no gdzieś tam ja w ogóle zacznijmy od tego, że ja nie zakładałem, że w ogóle będę kiedyś z Karoliną i będę się z nią spotykał, ale jak dobrze wiemy, no serce nie sługa, nie? Nie, nie zakładałem tego.
Oczywiście.
Eee, no ale tak jak mówię, nie pozwolę, żeby ktoś na moje najbliższe osoby wjeżdżał. Zostałem wychowany tak, jak zostałem wychowany i to było przegięcie pały i po prostu koleś będzie dojechany. Najśmieszniejsze jest to, że on mówi, że on się mnie wcale nie boi, że, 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 że okej, możemy się bić, a e, sytuacja na ważeniu, e, masz Hellboy zrobić wagę, musisz zbić do dziewięćdziesięciu kilogramów, w M M A my się nie będziemy bić, bo on dobrze wie, że ja jestem e, zawodnikiem M M A, jeśli chodzi o friki. Nie, w M M A się nie będziemy bić, bijemy się w K jeden. Mordka, kogo ty chcesz oszukać, ty człowieku? Bardzo cię proszę.
Myślisz, myślisz, że on się boi w takim razie w K jeden?
No jasne, że tak, przecież nie widziałaś, jaki siedział speszony w okularach, a jemu było wstyd spojrzeć mi w oczy po prostu, nie wiesz, o co chodzi, nie?
No właśnie widziałam, ale wiesz co, jego postawa to była taka postawa pewniaczka, nie? Wszedł w tych okularkach, usiadł sobie, no i przede wszystkim co, no to zaczął cię wyzywać od razu na starcie.
Znaczy, czy wiesz, wyzywać, ty, to co, co, bo prawda jest taka, słuchaj, ja chciałem z nim coś tam poddymić, chciałem z nim gadać, wymienić, przepraszam za słownictwo, chciałem się wymienić argumentami, ale ja nawet nie wiem, jaką on ma ksywę, wiesz, o co chodzi, ty, daj mi jakiegoś no-name'a i weź się ciśnij z jakimś gościem, gdzie ja nawet nie wiem, kim on jest. Ja dopiero jak ktoś mi powiedział, że, że, że on już walczył, to zobaczyłem, że on faktycznie walczył z Paramaxilem, nie? No mówię, okej, no koleś walczył, ale wchodzę i w ogóle nie wiem, skąd on się wziął w internecie, z czego on w ogóle zapisał, ty wiesz?
E, no tak nie za bardzo, jak mam być szczera.
No właśnie, kto to kurczę blade jest? Ja, się, ja, ja, ja tutaj chciałem się odnieść do włodarzy Prime. Wiecie, no fajnie, bardzo wam serdecznie dziękuję, że daliście mi teraz możliwość wyjścia po tak naprawdę porocznej przerwie, bo miałem artroskopię z kolona, artroskopię ko kolana, tak. Nie było mnie tak naprawdę rok w grze, więc wracam, jestem jeszcze bardziej żądny krwi i zwycięstwa. E, więc fajnie, dziękuję, no ale no ten przeciwnik to jest dla mnie w ogóle paranoja, no przecież to jest pierwsza runda i koniec, nie?
No ale właśnie powiedz nam, y, jak twoje przygotowania do tej walki idą?
Bardzo dobrze. Szczerze powiem wam tak, nastawiałem się na dużo inne osoby. Eee, słuchajcie, w pierwszej kolejności to w ogóle chciałem uwalić dzika, bo z tym gościem już e, jakiś czas gdzieś tam się przepychamy w internecie, chociaż myślałem, nie, ogólnie branża freak fightów jest niesamowita.
Prawda.
Myślałem, że nigdy więcej większego dzbana nie spotkam już dzika, a tu jednak Piotr Piechowiak mnie zaskoczył. Jeśli miałem przybić komuś order największego debila roku, to właśnie byłby Piotrek Piechowiak. Pozdrawiam serdecznie, Piotrek. Mam nadzieję, że tam jeszcze na dole coś ci tam działa, bo, bo tu, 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 tu to już w ogóle jest yy, delayed. Eee, no tak, no chciałbym się, chciałem się bić z tym dzikiem. Dzik najpierw mówił, że kasa jest nie, że kasa się nie zgadza, teraz, że pora roku. Jestem ciekawy, co, co następnym razem wymyśli, więc daj mi jakiegoś no-name'a.
Korki może, może korki.
Tak, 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 no wiesz, no szkoda, bo, bo ten dzik to jest naprawdę fajny rywal i myślałem, że z nim się mogę trochę pona... nie? E, wiesz, wysoki chłop, dosyć zbudowany, cięższy ode mnie, więc dla mnie jakieś wyzwanie. A dają mi gościa, który jest mniejszy ode mnie, ani tak, ani w gadce nie jest mocny, ani, ani skilla nie ma żadnego, mniejszy fizycznie. No dla mnie, dla mnie to, no, no dobra, no chcą to włodarze robić, okej, to róbmy to.
No dobra, ale widziałeś właśnie jego walki, możesz jakoś się odnieść do jego też formy, do jego stylu walki.
A ty widziałaś?
No właśnie nie, dlatego ja ciebie pytam.
<laughs> No właśnie też nie wiem, kto to jest. Wiem tylko, że walczył z Paramaxilem i że wygrał, no ale wygrać z Paramaxilem to jest tak jak wygrać z Kubulasikiem. To jest żaden, wiesz, żaden, żaden powód do szczycenia się. No tyle nie wiem, no dobra, no róbmy to. Szybki, łatwa kasa do zarobienia i wracam do domu. I idę w balet, bo odpalamy bociana mordeczki i lecimy w balet po walce, au!
Dobra, a powiedz mi, z kim tak, e, mówiłeś, że z Dzikiem, tak? E, a z kim tak jeszcze najbardziej byś chciał tutaj się zmierzyć?
Tak, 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 tak. Oczywiście Piotr Piechowiak. Wiesz, jaki to jest chyba... Dla mnie, dla mnie Piotr Piechowiak jest idealnym przykładem prostaka i chama ze wsi, rozumiesz? Na konferencji Clout M M A przechodziłem sobie przez ściankę, jemu już od... tak odwaliło w głowie, gdzie mówię, przepraszam, chciałbym przejść. On mówi, musisz iść naokoło. Mówię, słucham? Bo faceci się zaczynają od stu kilo, a tobie chyba jeszcze trochę brakuje. Serio, serio, słyszałaś się z takim tekstem? Dla mnie to jest paranoja.
Ale to jest przede wszystkim brak szacunku, wydaje mi się troszeczkę, takiej do drugiego człowieka.
No, no to, to, to Ameryki nie odkryliśmy, nie? Ale tak, ale, ale, ale wiesz, jak w ogóle można powiedzieć z takim tekstem?
No, prawda, prawda.
Nie wiem, ja zostałem wychowany tak, że ja mam szacunek, ja, ja daję szacunek do drugiej osoby i gdzieś to wraca w drugą stronę. Dla mnie gość, nie wiem, czy po prostu naprawdę, czy te... Nie sądziłem, że potrafią zrobić taką siekę w, w mózgu. Naprawdę, wiesz, o co chodzi?
No ale myślisz, że to tylko i wyłącznie w takim razie?
Ja nie wiem, co, co on tam pije, co robi, nie wiem, ja nie, nie zaglądam w jego życie. Ale, ale e, on e, rzucił mi wyzwanie, rzucił mi wyzwanie. Dla mnie to jest łatwa kasa, szybka walka, e, na poziomie tak samo jak ta walka z Mawsem, więc wiesz, ja to przyjmuję, biorę, zarabiam szmal i idę w tango, nie? Nie mogę się doczekać, słuchajcie, ja nie, ja nie piję już trzy tygodnie, nie powiem, co jeszcze robię.
Czyli tak naprawdę...
Ciupciam cały czas regularnie, ale nie piję. Nie mogę się doczekać, jak już się skończy ta walka i będę mógł pójść w tango, bo diabełki, naprawdę, zaufajcie mi. Nie mogę się już doczekać, aż to się skończy.
Czyli ja rozumiem tak naprawdę po twojej postawie, że idziesz do pracy, robisz robotę i wracasz do domu na kolację albo balet.
Wow! Wow! Ale będzie balet, no to ci mówię. Szczerze, powiem ci serio, trzy tygodnie jestem czysty jak łza, ale się tak źle z tym czuję, że, że już się nie mogę doczekać, kiedy wrócę i będę mógł...
No ale słuchaj, czy to nie wpływa tak naprawdę na twoją formę i na twój stan zdrowia?
Ah.
Nie obawiasz się gdzieś o to? Czyli...
A czy, a czy ty jak idziesz w sobotę do klubu, to ty patrzysz na takie rzeczy?
Powiem ci szczerze, że ja, że ja za bardzo nie imprezuję, więc...
Proszę cię.
<laughs>
Dobra, dobra, ty, jak ja widzę w oczach, że tam płomienie płoną, ty co ty mi tam kręcisz za farmazony, nie?
Nie no, wiesz co, może od czasu do czasu, ale na pewno zdecydowanie mniej i wiem, że moja forma na siłowni wtedy leży. Dlatego ja tutaj się bardzo mocno zastanawiam, czy gdzieś tam to nie wpływa na twoją formę.
Na pewno wiesz, no dużo ciężej się oddycha, kiedy nos zapchany po, od kataru. E, wiadomo, kiedy jest zima. Też się ciężko trenuje.
Ale jak to babcie mówią, na żołądek, na trawienie kieliszek działa.
Weź, bo robisz ochotę, zaraz pójdę po butelkę bociana i się...
Przepraszam bardzo, ty miałeś tutaj być w czystości tak do walki.
Na winem trochę, widać czy nie?
Nie.
Nie, nie. Ja dobrze palę frana.
Tylko troszeczkę, okej.
Ja dobrze palę frana, nie?
Okay. <laughs> Powiedz mi, e, ostatnio są bardzo popularne walki dwa na jeden.
<laughs>
Czy chciałbyś w takiej zawalczyć? I jeżeli byłbyś chętny, <laughs> już łapiesz się za głowę, widzę.
Wiesz co, wiesz co, wiesz co, wiesz co, y, bardzo fajna, y, bardzo fajny pomysł, bardzo mi się spodobało, y, kiedy wyszedł y, Olejnik do Pawła Jóźwiaka. Tak się składa akurat, że z Pawłem Jóźwiakiem od jakiegoś czasu mamy trochę lepsze relacje i razem trenujemy. W ogóle to jest historia fenomen. Ja Pawła Jóźwiaka nienawidziłem. Uważałem go za zwykłego, normalnie, za, zwy za zwykłą pałę. A tak się życie zmienia i tak się potoczyło, że teraz jesteśmy przyjaciółmi i ja miałem ostatnio pomagać mu rozkręcać jego biznes. Cześć, to naprawdę, naprawdę.
Naprawdę? Naprawdę. Ale jaki biznes w ogóle? Jakbyś tak mógł...
Ej, branża O Z E, branża O Z E, pomagaliśmy załatwiać dofinansowanie na termomodernizację pieców e, dla powodzian. E, no i co, no i pojechaliśmy, działaliśmy. By the way, też będę zbierał swoją ekipę, więc jeśli szukacie dobrej pracy, gdzie chcecie zarabiać kupę kasy, zgłaszajcie się do mnie, piszcie na D M-ach.
Myślę, że wiele osób się na pewno po tej promocji zgłosi do ciebie.
Wiesz, jaka kasa jest zajebista?
No nie wiem, możesz mi powiedzieć akurat.
Najlepsi agenci potrafią zarabiać, najlepsi, najlepsi tak od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy miesięcznie.
Ty, to ja może się zatrudnię od razu, co?
Wrzucaj tu T V reklamę i do mnie przychodź.
Super, dziękuję, czyli mamy...
Chcesz numer? Masz mnie na Insta czy nie?
<laughs> Nie macie na Insta jeszcze?
No to, to ja ci wywiad daję, a ty mnie nie masz na Insta?
A może cię mam, może nie wiem o tym jeszcze.
Żartuję, żartuję.
Dobra, powiedz mi jeszcze tak naprawdę e, ogólnie, ten panele wszystkie, czyli oglądałeś czy widziałeś?
Tak, oglądałem wszystkie, wszystkie.
Okej.
Nawet na trzeci udało mi się wejść.
E,
Chciałem gdzieś tam poruszyć Jacka Murańskiego. Eee, Jacek...
I co, udało się?
Wiesz co, Jacek Murański po prostu boi się przyjąć krytyki i boi się rozmowy, wymiany, wymiany na argumenty. E, przyczepił się do niego jego lizodup e, Ryta. E, no i co? I, i nie wiem, Ryta jest taki, że on szuka atencji i szuka z każdej walki, bo nikt go nie chce oglądać, bo jest po prostu nudny. Spoko, jeśli chcą walkę, spoko możemy robić. E, Ryta jest trenerem Murańskiego, ja biorę swojego trenera Marcina Naruszkę, którego serdecznie pozdrawiam i to róbmy, nie ma problemu, róbmy dwa na dwa. Myślę, że to będzie atrakcyjne dla widowni.
No dobra, czyli tacy twoi przeciwnicy, takie, takie gole przeciwnikowe, to kto to by był?
No w pierwszej kolejności no, mu, chciałbym w Piotrowi Piechowiakowi.
Okej, mamy pierwszego.
Tak, Dzik.
Dzik.
I, ale możemy też robić y, Muran Ryta versus ja i Marcin Naruszka, nie ma żadnego problemu.
O Boże, za...
Jestem, jestem w stanie nawet się zgodzić, że po tej walce z Mavsem, bo to mi zajmie trzydzieści sekund, bo to się skończy maksymalnie...
Okej, czyli już mamy czas tak naprawdę tego.
Tak, no słuchaj, moim zdaniem to się skończy w pierwszej rundzie. Eee, więc ja jestem tak naprawdę gotowy, żeby się bić dalej. Eee, więc ja jestem gotowy nawet, żeby przyją, przyjąć e, drugą walkę razem z moim trenerem na, na e, właśnie Murańskiego i, i Rytę.
Okej. Słuchaj, jeszcze pom- tak podczas tego waszego face to face'a tam się troszeczkę zadziało, tam ktoś wleciał z partyzanta. E, o co chodziło?
Ty nie wiem, bo... <laughs>
Chwila, miało być tutaj w czystości, nietrzeźwości, nie możesz tak mówić teraz do kamery.
Ty przepraszam, ale mam po prostu takiego przeciwnika, że już sobie po, popuszczam. Bo już trzy tygodnie byłem czysty, więc delikatnie wypiłem i nawet nie wiem już, o co chodziło. <laughs>
Okej, czyli po prostu była bójka, była bitka, ja właśnie tam stałam sobie z tyłu i ta bójka powędrowała w ogóle do tyłu.
Nie, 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 znaczy wiesz, żartuję, żartuję, żartuję. To znaczy, wiesz, no ja, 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 ja tak jak ci mówiłem i mam takie zasady, że nie pozwolę, żeby ktoś obrażał najbliższe osoby z mojego otoczenia. Eee, co mówiłem? Czekaj.
Że nie chcesz, żebyś, żeby ktokolwiek obrażał najbliższe osoby z twojego otoczenia.
A, tak. I eee, tak, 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 tak.
Dotyczące tak w sumie tej bójki.
I on mówi, i on, ktoś po prostu, ten, ten, e, kurwa, jak on się nazywa?
Ten, z kim ja się biję teraz.
Ma Mavs?
Mavs, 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 tak, tak, tak. Mavs. Wiesz, on naubliżał po prostu gdzieś tam mojej dziewczynie i wiesz, no, ja powiedziałem, że jeśli jesteś taki cwany, to chodź i powiedz mi to prosto w twarz, nie?
Czekaj, ja mogę tak w ogóle się zapytać, co on powiedział twojej dziewczynie, bo jakby to mnie ciekawi.
Nie chcę, nie, nie chcę cytować, ale nazwał, nazwał ją e, kobietą lekkich, pros, e, lekkich obyczajów.
Okej, ale skąd to w ogóle się wzięło? Skąd on w ogóle taką zaczepkę wybrał?
Nie wiem, nie chcę dyskutować na ten temat, e, e, nie będę rozmawiał na ten temat, e, ale po prostu nie pozwolę nikomu, żeby obrażał moją kobietę i tyle.
Pewnie, jak najbardziej rozumiem, no jakby szacunek dla najbliższych się należy zawsze.
Tak jest, tak jest, tak jest. No uważam, że uważam, że zachowałem się w porządku, bronię po prostu swojej dziewczyny i uważam, że każdy normalny facet z jajami przede wszystkim tak samo by się zachował.
A kojarzysz może e, papiery na e, Kwiecińskiego, które zostały przez Natana Marconia wypuszczone ostatnio? Bo chciałam zapytać, e, co o tym sądzisz, więc najpierw muszę się dowiedzieć, czy w ogóle je widziałeś, czy coś kojarzysz.
Nie, nie widziałem.
Nie widziałeś, w ogóle nic.
Nie widziałem.
<laughs> Ale ja już widzę tutaj po oczach, że gdzieś tam mi kłamiesz.
Nie widziałem. Eee,
Taki błądzący wzrok masz.
gdzieś tam nie wypowiadałem się, bo z jednym i z drugim żyję bardzo dobrze i, i nie chcę tutaj wchodzić w ich e, sprawy, więc tutaj zostaję akurat bezstronny, nie?
Okej. Dobrze, rozumiem jak najbardziej. To może tym miłym pytaniem zakończymy tak naprawdę nasz wywiad. Bardzo serdecznie ci dziękuję. Było mi bardzo miło, jak coś.
Dziękuję ślicznie. Mnie również było. A jakie pytanie?
Jakie pytanie?
No mówiłaś, że jakimś pytaniem zakończymy wywiad.
No nie, to było to pytanie.
Aha, dobra.
<laughs> Więc bardzo ci dziękuję.
Myślałem, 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 że jakieś hot, na przykład, nie wiem, czy, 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 czy w, na przykład wymień trzy swoje największe crushe życiowe.
O Jezu, dobra, jeżeli masz mi wymienić trzy...
Ale, ale ja ciebie pytam.
A, moje krasze życiowe.
Tak.
Boże święty, moje...
Z influencerów.
Powiem ci tak, ja pod kamieniem się wychowałam. Ja nie znam za bardzo influencerów, ale mogę powiedzieć, że Doda, Doda to byłby mój największy crush.
Co?
Doda.
Doda?
Doda.
Spoko. Też bym ją tam...
Nie dziwię się, nie dziwię się. Doda świetna kobieta.
Bardzo fajna. A ja yy, chciałem pozdrowić wszystkie diabełki jeszcze raz. Yy, trzymajcie kciuki. jedenastego stycznia wjeżdżamy, rozjeżdżamy tą parówę. Był obsrany, widzieliście. A potem lecimy k***.
To co, nie ma miękkiej gry.
Au! Nie ma miękkiej gry, nie będzie miękkiego melanżu. Dziękuję ci ślicznie.
Dzięki piękne.